W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku na rynek wychodzi StarCraft. Studio Blizzard, idąc za ciosem po szalenie popularnym Warcrafcie, chciało gry, która mogłaby konkurować z Command and Conquer, które na tamte czasy wyznaczało trendy w strategiach czasu rzeczywistego. Gry z tej kategorii w latach dziewięćdziesiątych pojawiały się jak grzyby po deszczu. Niestety większość z nich opierała się na podobnym schemacie, nie wychodząc poza określone ramy. Blizzard ze StarCraftem po części powracał do korzeni. Miał oferować aż trzy rasy, co pierwszy raz pojawiło się w Dune dwa, która w pewien sposób położyła kamień węgielny pod wszystkie gry z gatunku R T S. I tak też się stało. StarCraft okazał się ogromnym sukcesem. Czy większym niż seria od Westwood? Myślę, że tak. Gra przez wielu została okrzyknięta najlepszą strategią czasu rzeczywistego, jaka powstała, i było w tym sporo prawdy. Choć ponownie tytuł nie wychodził za bardzo poza to, co oferowały inne R T S-y. Tymczasem Westwood szukał możliwości rozwinięcia swojej serii, która na dobre osiadła w gatunku strategii. Dlatego Command and Conquer wchodził nie tyle w erę trzy D, ale w gatunek zyskujący potężną popularność, gry F P S. Zapowiadana kolejna odsłona serii o podtytule Renegade otwierała nowy rozdział. Gracz już miał nie tylko patrzeć na wszystko z góry, ale wziąć udział w wydarzeniach z pierwszej osoby. Pomysł był fajny, choć gra nie zdobyła aż tak dużej popularności i nigdy więcej Westwood nie powróciło do shooterów F P S, skupiając się na tym, na czym najlepiej się znali: grach R T S, R P G i przygodówkach. Jednak Blizzard podchwycił pomysł i szykował swoją odpowiedź na Renegade'a, jednak osadzoną w uwielbianym przez graczy świecie StarCrafta.
Cześć, ja nazywam się Krzysztof nrgeek Micielski, a to historia StarCraft Ghost, gry, której nigdy nie było. Zapraszam.
Grę zapowiedziano w dwa tysiące drugim roku na ówczesne konsole PlayStation dwa, GameCube'a i Xboxa. Za stworzenie gry miało odpowiadać studio Nihilistic Software, które miało na koncie w tamtym czasie jedynie jeden, no ale bardzo udany tytuł, Vampire the Masquerade Redemption. Był to ciekawy zabieg, bo StarCraft był nieznany na konsolach, owszem, pojawił się w mocno okrojonej wersji na Nintendo sześćdziesiąt cztery, ale wciąż była to gra głównie znana pececiarzom. Oczywiście Ghost nie odcinał się od swojej spuścizny. Pojazdy, jednostki, budynki miały być obecne i to te znane ze StarCrafta, ale wyobraźcie sobie tutaj pewien paradoks. Ghost był szykowany na konsolę, ale wykorzystywał miejsca i bohaterów znane tylko w sumie pececiarzom, a z kolei pecety na tamten czas Ghost miał ominąć szerokim łukiem, pomimo że R T S-owy StarCraft święcił ogromne triumfy. Było to dość dziwne zagranie, ale niestety nie znam powodu takiej decyzji.
Jednakże nie była to pierwsza próba przeniesienia R T S-a w inny gatunek. Warto pamiętać, że wcześniej Blizzard próbował przekuć serię Warcraft w grę przygodową Warcraft Adventure, która pomimo, że była w dość zaawansowanym stadium, została skasowana z planu wydawniczego z powodu wciąż używania grafiki dwa D, co dzisiaj wydaje się idiotyczne, bo choć w tamtym czasie gry przygodowe, na przykład od LucasArtsu, masowo przechodziły na silniki trzy D, no to po latach gry w grafice dwa D nadal się bronią świetną, ponadczasową oprawą, a przygodówki z grafiką trzy D jawią się dziś jako archaiczne koszmarki. No ale cóż, wtedy rynek rządził się swoimi prawami. Do Warcraft Adventure warto wrócić przy okazji innego materiału. StarCraft Ghost szykowano jako grę stealth, tak przynajmniej wynikało z pierwszych zapowiedzi. Gracz wcielał się w żeńską wojowniczkę Nowę, która należała do elitarnej jednostki duchów. Jej główny cel pozostawał niewiadomy, jednak gra miała przeciągnąć nas po mapach, na których wykonywaliśmy przeróżne zadania. Grę obserwowaliśmy z widoku trzecioosobowego, co w przypadku gier z żeńskimi bohaterkami było oczywiste. Każdy gracz wolał obserwować wojowniczkę w akcji z boku, niż patrzeć jej oczyma. Gra miała dziać się cztery lata po wydarzeniach z dodatku Brood Wars i o ile o samej fabule zbyt wiele nie wiadomo, tak w dwa tysiące szóstym roku została wydana książka o tytule StarCraft Ghost Nova, która rozwijała postać głównej bohaterki, ale głównie rzucała światło na jej przeszłość. Jeszcze raz przypomnę, że omawiana przeze mnie fabuła pochodzi z książki, a nie z gry, więc pewne fakty lub nawet całe wydarzenia deweloperzy zaprojektowali zupełnie inaczej. Nova w dzieciństwie przejawiała psioniczne moce. Dzięki ojcu, który należał do Confederacy of Men, nie trafia do programu Ghost, który przejmował wszystkich ludzi z takimi mocami i zmieniał ich w agentów. W pewnym momencie rebelianci atakują dom dziewczyny i zabijają jej rodziców. Nova traci kontrolę nad swoimi mocami i zabija w szale ponad trzysta osób. Ucieka i przez jakiś czas pracuje jako zabójca dla jednego z mafijnych bossów. Ratuje ją agent Konfederacji, który badał sprawę jej zniknięcia. Nova trafia do Terran Dominion, gdzie zostaje wyczyszczona jej pamięć i wreszcie zostaje przypisana do programu Ghost. Na początek kilka spraw technicznych. Gra jest w wersji beta albo i nawet alfa i to jest oczywiste. DevKit Xboxa posiadał sto dwadzieścia osiem megabajtów pamięci RAM i umożliwiał uruchamianie gier w siedemset dwadzieścia p. Tak też jest tutaj, gra odpala się w siedemset dwadzieścia p i niestety ma to spory wpływ na płynność całości. Podejrzewam, ba, jestem wręcz pewny, że w finalnej wersji byłaby to rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt p i gra celowałaby w stałe trzydzieści, a może i nawet sześćdziesiąt klatek na sekundę. Ponieważ w pewnym momencie tytuł się wiesza z powodu braku pamięci, odpaliłem grę ponownie na Xboxie trzysta sześćdziesiąt w trybie wstecznej kompatybilności, który pozwala przejść dużo dalej niż oryginalny Xbox, a przy tym gra działa zdecydowanie płynniej i bliżej jej do tego, jak mniemam miała ostatecznie wyglądać, więc cały pozostały gameplay był zgrywany na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Pierwsza misja zupełnie się nie odpala.
A jak mniemam, jest to misja treningowo-tutorialowa, dlatego ciężko powiedzieć, jakie jest zawiązanie akcji, bo druga mapa rzuca już nas w wir wydarzeń. Ruszamy na misję zaraz po wyjściu ze statku. Zwraca uwagę naprawdę ładne wykonanie postaci Nowy i kilka ciekawych detali, jak to, że jej kita porusza się wraz z naszymi poczynaniami. Już od samego początku mamy kilka skryptów i przede wszystkim jest możliwość zobaczenia jednostek z bliska, na początku kultowych Marines. Po krótkiej wspinaczce możemy skorzystać z karabinu snajperskiego i zobaczyć, jak żołnierze walczą z rojem zergów. Sam karabin snajperski ma oczywiście możliwość strzelania w przybliżeniu, ale jeśli używamy go bez celownika, zamienia się w karabin maszynowy. Postać nie ma cały czas broni w ręku, ale jednym przyciskiem możemy ją wyjąć i schować. Oprócz tego mamy pistolet plazmowy z nieskończoną amunicją, której odnawianie chwilę trwa, oraz granaty. Niedługo później możemy podziwiać overlordów, którzy ciągle spawnują zerklingi. Celem Nowy jest namierzenie potężnej jednostki, naciskając trzy razy w odpowiednim momencie przycisk, a potężne działo z orbity wyeliminuje zagrożenie i pozwoli przejść dalej. Nova posiada też kamuflaż optyczny, dzięki któremu możemy stać się niewidzialni na tyle, na ile starczy nam psionicznej energii. Ta odnawia się, gdy stoimy w miejscu i pozwalamy Nowie się skoncentrować. Samo zastosowanie niewidzialności na zergów nie ma oczywiście sensu. Dalej, przemierzając okopy, mamy możliwość postrzelania do zerklingów, które wzorem R T S-owej podstawy potrafią zaskoczyć nas, wyskakując z podziemi. Niestety płynność na oryginalnym Xboxie w tym momencie spada poniżej krytyki, ale widać, że sam system strzelania był nieźle opracowany i się sprawdzał. Niedługo potem spotykamy kolejną znajomą jednostkę S C V, której zadaniem będzie naprawa drzwi, za którym są czołgi, a Nova w tym czasie obsadza wieżyczkę i strzela do roju zerklingów i hydralisków. Jeśli nam to się uda, drzwi się otworzą i pojawią się siege tanki, które zniszczą gniazdo i otworzą drzwi do kanionu. I tutaj na oryginalnym Xboxie niestety kolejny poziom już się nie wczytuje i zawiesza na loadingu, więc dalej czysty gameplay z trzysta sześćdziesiątki. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Czy z tego krótkiego gameplayu można coś wywnioskować? Cóż, spróbuję. W mojej opinii celowano w grę liniową, trochę w stylu pierwszych odsłon Splinter Cell. Dużą wagę przyłożono do jednostek, aby prezentowały się całkiem fajnie, przy czym pamiętajmy, że to pierwszy raz gracze mogli je obejrzeć z bliska. Widać, że na przykład siege tanki przełączają się w tryb stacjonarny, co jest fajnym smaczkiem. Choć tą misję ciężko nazwać misją stealth, to kamuflaż optyczny, jak i snajperka pozwala przypuszczać, że w grze pojawią się elementy, gdzie będziemy się przekradać za linię wroga. W pewnym momencie Nova korzysta też ze zjeżdżania po linie, dokładnie tak jak to robił sam Fisher. Nie znalazłem w grze natomiast ani jednej jednostki protosów, ale nie znaczy, że ich nie będzie. Trailer pokazuje, że i ta rasa odegrałaby ważną rolę, ale do niego jeszcze wrócę. Tak czy tak, niemal z całą pewnością można stwierdzić, że i protosi stanęliby w którymś momencie na naszej drodze.
Kolejny poziom jest w zasadzie tym, czym grę od początku zapowiadano. Skradanką, ale też widać na tym poziomie, jak wiele rzeczy było do poprawy, a może właśnie to się przyczyniło do uśmiercenia gry. Nova dostaje nowe możliwości. Fajnym patentem jest to, że można włączyć widok, który pokazuje słabe, wrażliwe miejsca przeciwników. W połączeniu ze snajperką bezbłędnie określamy, gdzie strzelać, aby typa zmieść z planszy i to jest bardzo fajnym pomysłem. Choć tutaj pokazuje się jedynie głowa, to w trailerze były pokazane inne elementy, na przykład pancerza, w które należałoby strzelać. Dorzucono możliwość przeszukiwania ciał, jak i ich chowania. Jeśli przeciwnicy znajdą ciało, zostaną zaalarmowani i pojawia się ikonka alarm, która działa trochę jak w Metal Gear Solid. Radar zostaje zagłuszony i mamy określony czas, który trzeba spokojnie przeczekać. Pojawia się też możliwość wchodzenia do skrzynek, ale niestety tytuł nie daje możliwości z nich wyjść, więc musiałem z tego zrezygnować. Idąc dalej, zauważymy, że jest kilka dróg do celu. Można przekraść się obok, korzystając z kamuflażu. Można podejść do sprawy siłowo, można wyłączyć kamerę na kilka sekund lub też można skorzystać z szybów wentylacyjnych. Fajne. Nieświadomych przeciwników można zachodzić od tyłu i eliminować ich po cichu, ale zrobiono z tego dziwaczną grę, w której trzeba odpowiednio nacisnąć przycisk, aby to się udało. W mojej opinii pomysł zupełnie bez sensu. Jest też hakowanie systemu w prostej gierce, gdzie binarnie zmieniamy oznaczone cyfry albo na jeden, albo na zero. No to w sumie nawet ciekawy pomysł. Niestety ten rozdział, który jak mniemam miał być głównym mięsem skradankowego Ghosta, zawodzi na wielu poziomach. Inteligencja przeciwników jest szczątkowa, potrafią zobaczyć Nowę przez ścianę i przez ścianę do niej strzelać. Porzucone ciało wzbudza alarm i to jest w porządku, ale potem, gdy się uspokaja, to w momencie jak przeciwnicy ponownie zobaczą to samo ciało w tym samym miejscu, alarm ponownie jest wszczynany i tak w kółko. Wychodzi też tutaj wada samego sterowania. Jednym przyciskiem wyjmujesz broń, innym odpalasz przybliżenie, jeszcze innym ustawiasz obraz na wrażliwe elementy przeciwnika, innym jeszcze strzelasz. To wszystko jest zbyt skomplikowane i wymaga zbyt wielu przycisków. Ten element pewnie można by było poprawić, bo tak jak jest teraz, to przez całą rozgrywkę walczyłem z dziwacznym, nieintuicyjnym sterowaniem. Jakby za trudno było zrobić po prostu, że lewy trigger przybliża broń, prawy strzela i już. Kolejne części poziomu dzieją się nadal w bazie i jest tutaj kilka ciekawych patentów, jak ten w hangarze, który zostaje wypełniony dymem i Nova musi skorzystać z widoku alternatywnego, aby punktować przeciwników i przedostać się do windy. Dalej jest możliwość chowania się do szafek i obserwowania z widoku F P P, co ponownie jest jawną zrzynką z gry o Solid Snake'u. Niestety, podobnie jak ze skrzynkami, jak już wejdziemy do szafki, no to nie można z niej wyjść. Tak czy tak, krótko po tych wydarzeniach gra się kończy, gdyż kolejny poziom wiesza się na loadingu.
Po ograniu całej wersji beta stwierdzam, że był potencjał. Nie byłaby to najlepsza gra na Xboxa, ale całkiem nieźle wykorzystująca spuściznę StarCrafta. Misje jednak wydają się być trochę zbyt krótkie i takie bezpłciowe. Rozumiem, że pewnie inspiracją był Metal Gear Solid i Splinter Cell, ale tam wszystko grało jak należy. Tutaj jest za dużo chaosu i bałaganu. Niemniej pomysł po wyszlifowaniu byłby jak najbardziej na plus. Fajnie wypadła też sama bohaterka, o której Blizzard nie zapomniał i powróci ona w StarCrafcie dwa w zestawie dedykowanych jej misji. Ghost miał fajny background w postaci potężnie rozpoznawalnego uniwersum i widać, że Nihilistic chciało z niego czerpać pełnymi garściami i to się chwali. Niemniej wersja gry, w którą grałem, bardziej przypominała mi jakieś tech demo czy concept proof niż faktyczną grę. Możliwe, że był to jeden z powodów, dla których projektowi ukręcono łeb. Ciekawi mnie, jak wyglądałaby wersja na PlayStation dwa i GameCube'a, w szczególności na tą pierwszą konsolę. Oprawa musiałaby ostro iść pod nóż. Mając w pamięci Splinter Cell i wersję na wszystkie konsole ówczesnej generacji, widać, jak Ubisoft się pocił, aby tytuł ruszał w miarę rozsądnie na dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu megahercowym procesorze Emotion Engine. Mam wrażenie, że pod kątem cięcia oprawy i gameplayu, no tutaj by było bardzo podobnie. Warto pochylić się nad trailerami, które były wypuszczane przez Blizzard. Widać tam wiele mechanik, których zabrakło w tej wersji. Jednak jest jasne, że trailery rządzą się własnymi prawami i niekoniecznie te elementy musiałyby się pojawić w końcowej grze. Tutaj widać, że odwiedzimy budynki Protosów, jak i będziemy z nimi toczyć walkę. Jedną z broni Nowy miał być miotacz ognia. W jednym z filmów widać, że miała być możliwość poruszania się po mapie pojazdami, podobnie jak w Halo, również wspólnie z Marine, który strzelał z działka. To pozwala przypuszczać, że szykowano też bardziej otwarte mapy. W innym momencie Nova steruje rakietą, która leci przez szyby wentylacyjne, co jest ponownie jawną zrzynką z Metal Gear Solid. W marcu dwa tysiące szóstego roku Blizzard ogłosił, że prace nad StarCraft Ghost zostają wstrzymane. Głównym powodem była nadchodząca nowa generacja konsol. Wydawanie tak dużego tytułu na poprzednie generacje faktycznie nie miało trochę sensu, ale przeniesienie ich na nowe konsole PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt mogło być naprawdę świetnym posunięciem. Gra jednak nie była jeszcze skasowana. Nawet w dwa tysiące ósmym roku na prezentacji Blizzarda wśród gier przez nich skasowanych brakowało Ghosta. Na pytanie o dalsze losy gry odpowiedzieli, że technicznie Ghost nie został skasowany, a jedynie tkwi w zawieszeniu, co pozwalało graczom podtrzymać nadzieję. W dwa tysiące dziesiątym roku wychodzi fantastyczny StarCraft dwa, który dla mnie jest najdoskonalszą grą R T S wszechczasów.
Nova powróciła, pojawiła się też ponownie w Heart of the Swarm w płatnym dodatku Nova Covert Ops. Dopiero w styczniu dwa tysiące czternastego roku Blizzard oficjalnie potwierdził uśmiercenie gry. Kolejny raz po Warcraft Adventure tytuł, który interesował wielu, odszedł na zawsze. Pytanie, czy StarCraft Ghost mógłby na rynku zamieszać. W formie, w której widzieliście na tym filmie, nie bardzo. Owszem, oprawa była niezła, ale sama rozgrywka za mało dopracowana. Niemniej sprawiło mi jakąś dziwną radość oglądanie znajomych jednostek i budynków z nowej perspektywy. Gdyby jeszcze trochę nad nią popracować, mogłoby wyjść coś z tego ciekawego, ale chyba było to za mało dla Blizzarda, który wypuszczał wtedy bardzo dopracowane tytuły, a Ghost raczej się w tą specyfikę nie wpisywał. Raczej marne też szanse, aby Nova powróciła. Ciekawi mnie też, czy w ogóle sam StarCraft jeszcze wróci do łask. Niestety gry R T S to dziś archaizm i choć nadal są fani strategii czasu rzeczywistego, to niestety żaden tytuł, który pojawił się od czasu StarCrafta dwa, nie odniósł jakiegoś spektakularnego sukcesu. Niemniej StarCraft Ghost jawił się jako ciekawy kawałek kodu i pewnie gdyby w końcu wyszedł, gra stanęłaby na mojej półce, a Nova weszłaby do kanonu gier i pewnie gracze stawialiby ją zaraz obok Lary Croft jako kolejną fajną postać kobiecą w grach, na którą przyjemnie się patrzy. Jednak cóż, stało się inaczej i StarCraft Ghost trafia do biblioteki gier, których nigdy nie było.
Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite kropka p l. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film zaproponowany przez serwis YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy NRGeekowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.